Jakie tu laski z rana.
Ej, ej, bo przewróci Oliś.
Kto to się tak tuli?
Oliś! Kurde.
No, tulaski.
O, ale...
Tak, tak się tulicie z rana.
O, mamuś.
No, co się dzieje?
Dlatego, że jestem za daleko do sklepu.
Mhm. Jaki numerek?
Siedem.
Masz już? No to dawaj. Mm, no dobrze, otwieraj.
Taki wielki.
Taki wielki, zobaczymy, co tam dzisiaj będzie. Może znowu jakieś ozdóbki się znajdą. Pomóc ci otworzyć to, czy dasz radę?
Dam radę. Oliś!
Oj, to jest zawiązane. I dzisiaj mamy kolejny zestaw u Alanka naklejek. Dziś będzie trochę, e, trochę inaczej niż zwykle. Z tego względu, że Daniel powiedział, jadąc na zakupy, że on zrobi zakupy takie, żeby e, przygotować obiad, e, podwieczorek i kolację. Także jestem bardzo ciekawa, co to będzie. Bo nie powiedział co, powiedział, że to będzie niespodzianka. Więc w sumie w tym odcinku wyjdzie to tak, że ja nie gotuję, <laughs> tylko on. Aczkolwiek wcale tak nie jest, bo na co dzień ja się zawsze tym zajmuję. Ale skoro mam taką możliwość, to oczywiście bardzo chętnie, bo uwielbiam, jak Daniel gotuje. No bo wiadomo, że jeżeli, jeżeli ktoś coś zrobi, to smakuje zdecydowanie lepiej. Także yy, tak będzie gdzieś tam w ciągu dnia, na pewno się będą się pokazywać tematy jedzeniowe.
Natomiast to, co ja bym chciała Wam dzisiaj zaproponować, co będę robić, to właśnie muszę usiąść i zacząć przygotowywać się do świąt Bożego Narodzenia. I póki dzieci śpią, bo właśnie przed chwilą zasnęły, a Alanek jeszcze jest w przedszkolu, to mam zamiar usiąść do komputera, żeby poszukać prezentów i żeby już je pozamawiać, z tego względu, że chciałabym mieć pewne rzeczy na spokojnie załatwione. Główne prezenty będą na pewno już pod choinką, bo dla mnie to jest takie wtedy bardziej magiczne, bardziej ma taki rzeczywiście klimat. No i ogólnie święta Bożego Narodzenia są bardzo fajnymi świętami. Cała ta otoczka, wszystkie te przygotowywania są naprawdę, bynajmniej ja je bardzo lubię. I powolutku właśnie dlatego się do tego przygotowuję. Będziemy też jeszcze z Alankiem piec ciasteczka świąteczne. On je uwielbia, robimy to co roku. Już mam pokupowane jakieś różne ozdoby, także mógł je zrobić razem ze mną. No i oczywiście te ciasteczka, które on robi, to później przed Wigilią e, układamy na stoliku e, i dajemy też mleko, tak, albo soczek, w zależności co tam Alanek wymyśli, tak żeby Mikołaj, e, jak przynosi prezenty, mógł się posilić. E, także tak to wygląda. Pokażę Wam, jakie ozdoby mam w tym roku kupione do ciasteczek. To są takie polewy, które się rozpuszcza oczywiście w gorącej wodzie, na pewno je znacie. Żółty, czarny, nie wiem w ogóle skąd taki pomysł, ale w zeszłym roku pamiętam, że Alanek chciał do domku okna jakieś zrobić czarne, więc czarny też będzie, czerwony i żółty, takie akurat kolory były. Dodatkowo jeszcze takie pisaki żelowe, złoty i srebrny, więc pewnie na wszystkie jakieś takie śnieżynki będziemy mieć. Plus oczywiście różnego koloru perełki i jeszcze do tego takie właśnie świąteczne białe. A gdybyśmy jeszcze mieli ochotę robić babeczki, bo pewnie też tak będzie, to jeszcze kupiłam do tego świąteczne foremki. Już odpaliłam sobie świecę, żeby się zrobiło przyjemnie. Gorąca herbatka czeka i zabieram się do wyszukiwania świątecznych prezentów. Jeszcze przed chwilą właśnie przebudziły się dzieci, także myślałam, że już z naszego świątecznego przeglądania prezentów będą nici, ale na szczęście jeszcze poszły spać, także działam, póki mam czas.
Zaczynam od szukania prezentów dla Kalinki i dla Oliwierka. Z tego względu, że dla Alanka już wiem, co chcę, a tutaj muszę czegoś jakby poszukać, więc jeszcze nie mam do końca pomysłu. Mam pomysł tylko na jedną rzecz, którą Wam za chwilę pokażę, a tak to jeszcze poszukamy czegoś dodatkowo. Już zakupy częściowo poczynione, ale zobaczcie, co mi się udało znaleźć. Pilot wygląda praktycznie jak, praw-, jak prawdziwy, więc na pewno nam się przyda z tego względu, że u nas dzieci bardzo lubią się bawić pilotami, więc to na pewno trafia do naszego koszyka i zobaczymy, co tam jeszcze się spodoba. Tutaj jeszcze takie warzywa. Moja siostra akurat je ma i jak ostatnio maluchy u niej byli, to się bardzo fajnie tym bawili, więc myślę, że to też im się świetnie sprawdzi. One mają w środku tutaj pomiędzy taki rzep i one się tak fajnie zaczepiają i można je, tu jest na dole nóż i można je tym nożykiem przekrawać albo łączyć, łączyć ze sobą te połówki, więc fajnie takie troszeczkę kreatywne bardziej. I jeszcze właśnie wybrałam coś takiego. Eee, taki bujany jednorożec. Ostatnio dzieci zaczęły wyciągać swój bujak. Zaraz Wam pokażę zresztą. O, właśnie ten, co mieliśmy z Baby Bjorna. On przez dłuższy czas już był odłożony, bo wiadomo, że nie chciały w nim siedzieć. Natomiast ostatnio znalazły sobie taką zabawę, że wchodzą na niego i się po prostu tutaj na nim bujają, więc stwierdziłam, że możemy kupić im właśnie coś takiego bujanego, żeby, żeby się troszeczkę mogły też pobawić, żeby miały coś innego, więc myślę, że ten pomysł będzie fajny. Tutaj mam też grę dla Alanka. Ostatnio bardzo właśnie mnie na nią namawiał, mówił, żeby chciał, więc też już ją kupiłam. I lecą jeszcze jakieś szablony takie do odmalowywania. Alanek ostatnio bardzo lubi się bawić właśnie różnymi takimi rzeczami, dużo robi tworzyć, malować i tak dalej, więc myślę, że to też mu się spodoba. Także wszystko to, co mogę, to właśnie zaraz sobie jeszcze pozamawiam, ale niestety nie mogę Wam wszystkiego pokazać, no bo jeszcze nie chciałabym komuś zepsuć niespodzianki oczywiście, więc to, co mogłam, to Wam pokazałam, a resztę, a resztę już zamawiam sama bez Was. Tak wygląda moje kochanie w akcji.
Pokaż, co tam cudownego dzisiaj robisz. Okej, czyli wiemy już, że będzie coś na pewno z rybką. W takim razie. Moje kochanie to dusza artystyczna. I od razu artyzm w kuchni też widać.
O co ci chodzi? Zaraz będziesz sama gotować.
Nie, <laughs> przecież o nic mi nie chodzi, kochanie. Jest naprawdę całkiem czysto.
No jest. Mogę ci pokazać artyzm, jaki mogę zrobić.
Oczywiście, że tak. Okej. Ciekawa jestem, gdzie widziałeś jakiś przepis.
Nie. Wiem, co robię, ja to mam we krwi.
Jasne.
Gotowanie jest moją pasją.
Okej.
I...
Chciałabym dodać, że zazwyczaj to ja gotuję obiady w domu, ale...
No, na Facebooku się możesz chwalić, a naprawdę jest inaczej.
Jasne, jasne. Ten materiał akurat trafi na YouTube'a.
No i bardzo dobrze. Niech wiedzą, jak to wygląda naprawdę w domu.
Chociaż, chociaż raz będzie pancerz w akcji. A właśnie dostałam też maila od mojej fotografki, co byliśmy na sesji tej świątecznej, zdjęciowej, że wrzuciła nam już właśnie link ze zdjęciami, także zaraz będę go odpalać, zobaczycie. Sama się już boję z tego względu, że mamy do wybrania w teorii pięć zdjęć, a ja już jeszcze nie wchodząc na nie wiem, że na pewno no, w pięciu się nie zmieścimy, z tego względu, że patrząc po tym, jakie tam były materiały, z tego co ja tylko i wyłącznie pstrykałam bądź nagrywałam, to wiem, że, że będzie, będzie ciężko, więc zaraz zobaczymy, co mi tam tak naprawdę przyszło. Okej, już widzę, że będzie po prostu bardzo ciężki wybór. Ale powiem Wam szczerze, że byłam bardzo zdziwiona, że młodzi po prostu tak byli tak grzeczni, że na przykład nie uciekali z danego miejsca. No na przykład zobaczcie, nie wiem, tutaj jest posadzona kalinka e, i że ona siedziała, Oliwierka postawiliśmy i on tak naprawdę stanął, przyglądał się. Normalnie one są zawsze takie bardzo ruchliwe i, i tak nie usiedzą w miejscu. Ja nawet wiem, jak sama próbuję im czasami zrobić zdjęcie, to jest to nie lada wyzwanie, no po prostu. Powiem Wam szczerze, że niestety tutaj już na e, kamerze tego tak nie widać, nie ma to takiego e, efektu, ale są po prostu przeurocze. No więc widzicie, e, tutaj też mówię właśnie o tym, że temat bujania im się podoba, więc myślę, że ten prezent się jak najbardziej... O Boże, jaka słodka. No przecież tutaj każda jedna fotka jest cudowna.
Okej, to tak wyglądają nasze zdjęcia e, świąteczne w skrócie. A ja teraz siadam i zabieram się za wybranie, e, za wyselekcjonowanie. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w miarę sprawnie i szybko. Także z wybierania zdjęć niestety nici. Mama nie zdążyła wy-, wybrać nic. Co nie? Uch, no nie, nie zdążyłam. Mimo tego, że Kalinka śpi, ale Oliwierek już wstał. Więc mama będzie to robić wieczorem. A my tymczasem zabieramy się za nasze wspólne zabawy, co nie? Póki jeszcze Kalinka śpi, to korzystamy z tego czasu. Tak, cii, tak, cii. Trzeba być cichutko, tak? Bo Kalinka śpi. A na deser moje kochanie właśnie zrobiło gruszki. Ale ogólnie dobre. Mm?
A mój?
A twój też musi być po prawej stronie. Mhm.
A taty?
Taty jest bardzo dobrze odłożony. Proszę bardzo. My dzisiaj y, wyjdzie na to, że cały czas tylko i wyłącznie je-, jemy. Nic więcej innego nie robimy. Właśnie dzisiaj chłopaki szykują kolację, tak? Nie, to ma się świecić. Alanek też bierze czynny udział w przygotowaniach, bo dzisiaj... Co robimy dzisiaj na kolację? W sensie, co wy robicie? Alan? Kochanie, co będzie na kolację?
Ja nie wiem.
Jak to nie wiesz? Przecież od razu mi mówiłeś, co będzie.
Co będziemy robić, Alanku? Co to będą za pyszności? Hmm? Jak to się nazywa?
No, no ja
Czy to dzisiaj będą mule?
nie.
Krewetki?
Nie.
A co robimy? Co to jest? Banany?
Na twardo?
Na twardo?
W cieście.
Balany w cieście, banany w cieście będą, tak? Tutaj chłopaki przed chwilą przygotowywali ciasto.
A ja tu obserwuję, jak się gotuje.
I bananki, proszę bardzo. Normalnie dzisiaj jest pełne szaleństwo i moje kochanie przez cały dzień w kuchni.
A ja robię labirynt.
Tak, ale żeby was to nie zmyliło, dzisiaj jest naprawdę bardzo wyjątkowa sytuacja. <laughs> Bo zawsze ja jednak szykuję coś do jedzenia, a dzisiaj trochę role się odmieniły. I takie pyszności, kochanie, przygotowało. Banany w cieście. Zawsze jemy do tego jeszcze pomelo, a dzisiaj akurat wylądowały maliny, więc tak naprawdę nigdy jeszcze w takiej wersji nie jadłam. Zabieram się za jedzenie, a my widzimy się już jutro.